Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Witam was, bracia i siostry w Chrystusie Panu. Posłuchajcie. Na początku proszę was o wsparcie dalsze zrzutki na budowę szlaku świętego Michała Archanioła, który powstaje z Sanoka do Bliznego na Świętą Górę Objawień. Szlak będzie wynosił 40 kilometrów. Jest również plakat do pobrania na Świętej Tradycji, który będzie można pobrać i włączyć się w rozpromowanie tej zrzutki i tego dzieła. Można pobrać i zanieść w swojej miejscowości na parafię, straż pożarną czy policję, aby wsparli to szlachetne dzieło dla świętego Michała Archanioła. Tym bardziej, bo jest to ich patron. Link do zrzutki i pobrania plakatu będzie pod filmem i w komentarzu przypiętym. Za dotychczasowe wpłaty z całego serca już dziękujemy. A teraz przejdźmy do tematu. Nie tak dawno wyszło oświadczenie z katowickiej kurii arcykapłana Galbasa. Posłuchajcie, co pisze, a potem to skomentuję. Ważny komunikat dotyczący kobiet. Szykuje się przełom w Kościele, coś takiego. Chciałbym, abyśmy niebawem rozpoczęli w naszej diecezji systematyczne przygotowania do bycia lektorem, akolitą i katechistą. I aby te posługi mogli podejmować zarówno mężczyźni, jak i kobiety, mówił metropolita katowicki, arcykapłan Adrian Galbas. O tym, że kobiety mogą pełnić posługę przy ołtarzu, zadecydował już 3 lata temu Bergoglio, no wiemy kto, niszczyciel wszystkich odwiecznej nauczania Kościoła całego. W minioną sobotę w homilii wygłoszonej podczas święceń prezbiteratu w katedrze Chrystusa Króla w Katowicach arcykapłan Galbas powiedział, uwaga teraz, że świeckie kobiety na równi z mężczyznami będą pełnić posługę przy ołtarzu. Przy ołtarzu. Użył również podstępnie świętego Pawła do zwiedzenia ludzi. Manipulacja pełną parą. A piszą tak. Praktykujcie to, co Paweł. Czyli już nie mówią święty Paweł, tylko kolega Paweł. Czyli dobrze rozumianą pracę ze świeckimi. Pozwólcie w kościele działać świeckim, także świeckim kobietom. To ciekawe, że w 4 spośród 6 miejsc, w których Pryscylla zostaje wspomniana w Piśmie Świętym, zawsze jest przed Akwilą. Prawdopodobnie odgrywała większą rolę w ewangelizacji u boku Pawła, już nie świętego, niż jej mąż Akwila, mimo niższej pozycji kobiet w ówczesnym świecie.
To piękny przykład, mówi Galbas. Nie chciejcie w waszym głoszeniu zrobić wszystkiego sami, bo się wyplujecie. Nie bądźcie tylko tymi, którzy przemawiają do świeckich, którzy wyznaczają im miejsce, jakie mają zająć. Współpracujcie z nimi, mówił arcykapłan Galbas. No cóż, czy taką naukę głosił święty Paweł? Posłuchaj no, arcykapłanie Galbasie, co tak naprawdę mówi święty Paweł w liście do Koryntian i wy wszyscy tam. Niech wasze kobiety milczą w kościołach, bo nie pozwala się im mówić, ale mają być poddane, jak też prawo mówi, prawo mówi. A jeśli chcą się czegoś nauczyć, niech w domu pytają swoich mężów. Hańbą bowiem jest dla kobiety mówić w kościele. Czy od was wyszło Słowo Boże? Czy tylko do was przyszło? Jeśli ktoś uważa się za proroka albo człowieka duchowego, niech uzna, że to, co wam piszę, jest nakazem pańskim. Nakazem pańskim. A jeśli ktoś jest w niewiedzy, niech pozostanie w niewiedzy. Arcykapłan głosi jakiegoś innego Pawła. My znamy świętego, a oni mają kogoś innego. Krótko mówiąc, czyli nic wielkiego się nie zmieniło w kurii katowickiej. Zamienił stryjek siekierkę Wiktora na kijek Galbasa. A tak pięknie mówi, ale co innego rozkazuje. Usta ma ze złota, mowa wręcz sanacyjna, ale język węża. Posłuchajcie dobrze, bratkowie. Nie po to święty Paweł dawał nakazy w imię Pańskie, żebyście teraz słuchali innej Ewangelii i wilków w owczarni. To żarłoczne wilki weszli bocznymi drzwiami jako najemnicy tylko po to, by burzyć odwieczne nauczanie pańskie i kraść. O nich to pisze święty Paweł. Jak Janes i Jambres wystąpili przeciw Mojżeszowi, tak też i ci przeciwstawiają się prawdzie. Ludzie o spaczonym umyśle, którzy nie zdali egzaminu z wiary, ale dalszego postępu nie osiągną, bo ich bezmyślność będzie jawna dla wszystkich, jak i tamtych się stała jawna. I Galbasa, i Rysia, i całego Sanhedrynu episkopalnego jest dziś jawna. To obywatele najemnicy głoszący inną Ewangelię. Święty Paweł mówi, przez kogo to się stanie.
Duch zaś otwarcie mówi, że w czasach ostatnich niektórzy odpadną od wiary. Widzimy to, skłaniając się ku duchom zwodniczym i ku naukom demonów. Stanie się to przez takich, którzy obłudnie kłamią, jak Rysiu, Galbas i tak dalej, bo mają własne sumienie napiętnowane. No cóż, święty Paweł mówi z nakazu pańskiego, samego Chrystusa, że kobiety mają milczeć w kościele, a co dopiero służyć przy ołtarzu czy stole. A arcykapłan Galbas mówi, że można. Co tam nakaz pański? To ja tu jestem teraz panem Galbasem. Posłuchaj, arcykapłanie Galbas i Ryś, i wy tam wszyscy. Czy Słowo Boże wyszło od was, byście mogli je zmieniać, czy raczej wykonywać i strzec? Co? Robicie podziały w Kościele. Do prezbiterium wstawiliście sobie stoły naprzeciw pierwotnego, jedynego ołtarza i wyrzuciliście kapłanów świętej tradycji, zamieniając ich na pastorów. Odrzuciliście świętą tradycję, za którą święty Paweł nas pochwala, że się trzymamy jej mocno. Zbezcześciliście święte obyczaje i zwyczaje pod pretekstem przebiegłych wilków. Zmieniliście prawo kanoniczne pod siebie. Dokonujecie rzezi w mistycznym ciele Chrystusa, katolickim, rzymskim, apostolskim kościele. Kto niszczy odwieczny Kościół, mistyczne ciało Chrystusa, który założył sam Chrystus z Jego prawem, ten występuje przeciw samemu Chrystusowi. Taki to jest antychrystem. Posłuchaj mnie, arcykapłanie Galbas. List świętego Judy mówi jasno. Wiara raz na zawsze została przekazana świętym, którą mieliście strzec, pielęgnować i przekazywać innym pokoleniom, a nie ją zmieniać pod siebie, pod nowo tworzony kościół ekumeniczny wszystkich heretyków naraz. Nagle im się nakaz pański znudził, że kobiety mają milczeć w kościele. Nagle ich stawiają przy ołtarzu, czyli stole protestanckim i na ambonach. Szkoda jeszcze, że kazań nie głoszą. Ja ci przypomnę, co to jest kapłaństwo. Sakrament kapłaństwa jest jeden, zawiera jednak w sobie różne stopnie wyżej wymienione. Charakter sakramentu mają z pewnością trzy stopnie: biskupstwo, kapłaństwo i diakonat. Wyciskają one na duszy znamię nieścieralne, niezatarte i dlatego nie można ich utracić ani powtórzyć.
Co do innych stopni zdania są podzielone. Najprawdopodobniej nie są sakramentami, gdyż nie zostały ustanowione przez Chrystusa. Natomiast to, co wy czynicie, Chrystus daje nam dziś na to odpowiedź. Nie miejcie nic wspólnego z tym światem i nie przyjmujcie tego, co wam daje świat. Czyli akolitek, szafarek czy lektorek, które sprzeciwiają się nakazowi pańskiemu. Mieli milczeć w kościele, a one jak to pyszne baby chcą się wyróżnić, pokazać. Powiem wam, bratkowie, jeszcze 2 lata temu, jak się nie mylę, w Tczewie na kazaniu arcykapłan Galbas porównał Matkę Bożą do zwykłej kobiety. Pamiętam to dokładnie, bo Aneta to skomentowała na żywo, na Glorii TV. Pytanie zachodzi, jak wy możecie mówić różaniec, mówić o Matce Bożej, a jednocześnie niszczyć mistyczne ciało jej syna? Mistyczne ciało jej syna i nakazy pańskie jej syna, zmieniając pod siebie. Tylko perfidni ludzie tak potrafią. A tak to wszystko podsumuję. Każdy, kto wybiega zbytnio naprzód, a nie trwa w nauce Chrystusa, nie ma Boga. Trwać w nauce Chrystusa to wypełniać Jego nakaz co do kobiet. Czyż nie tak, Galbasie i cała reszta? Kto trwa w nauce Chrystusa, ten ma i Ojca, i Syna. Teraz uważajcie. Jeśli kto przychodzi do was i tej nauki nie przynosi, tych nakazów pańskich, na przykład co do kobiet w kościele, nie przyjmujcie go do domu, nie pozdrawiajcie go, albowiem kto go pozdrawia, staje się współuczestnikiem jego złych uczynków. Unikaj zaś światowej gadaniny, albowiem uprawiający ją coraz bardziej będą się zbliżać ku bezbożności, a ich nauka jak gangrena będzie się szerzyć wokoło, po całej diecezji katowickiej. Jeśli nie przestaniecie nam głosić innej Ewangelii, święty Paweł was przeklnie. Koniec i kropka. A na koniec takie mam pytanie do arcykapłana Galbasa, w ogóle całego tego Sanhedrynu episkopalnego, arcykapłana Rysia i tak dalej. Powiedzcie mi, jak to jest? Jakim trzeba być perfidnym człowiekiem, wilkiem w owczarni drapieżnym, żeby publicznie, publicznie zmieniać nakazy pańskie? Jeśli Ewangelia, nakaz pański mówi, że czegoś nie wolno, a wy mówicie od dzisiaj, że wolno.
I nie boicie się nawet potępienia, jak mówi święty Paweł. Kto głosi inną Ewangelię, przeciwną nakazom pańskim, niech będzie przeklęty. Wy się nawet tego nie boicie. A wiecie dlaczego? Bo wy Boga w sercu nie macie. Nie wierzycie w ogóle w Boga. Gdybyście wierzyli, byście Jego prawo strzegli. Także głupich możecie sobie i naiwnych poszukać wśród was, ale nie wśród nas. My będziemy z dachu wołać do ludzi. Uciekajcie od wilków, nie bierzcie z nimi czynnego udziału w tym, co robią. Dni ekumeniczne, co ostatnio Ryś prowadził ze wszystkimi heretykami, luteranami, kalwinistami, baptystami i tak dalej. Złamane zostały wszelkie prawo kanoniczne. Chociażby 2316, chociażby 1258. Ale dziś oni prawo kanoniczne zmieniają. Mogą zmieniać tak, żeby pasowało im do wszystkiego, rozumiecie? Nie, kochani. Odwieczne nauczanie Kościoła jest, że nie wolno brać czynnego udziału z heretykami. Sobory laterańskie i nie tylko mówili o tym. Za to jest ekskomunika. Wszyscy jesteście ekskomunikowani na mocy prawa Kościoła. A wilków, bratkowie, rozpoznaje się po ich owocach, po ich czynach. Jeżeli nakazy pańskie one zmieniają pod siebie, robią całkiem co innego niż nie było wolno, to są wilki w owczarni drapieżne. Nie bierzcie z nimi udziału w niczym, bo pójdziecie tą samą szeroką drogą na zatracenie. Wracajcie, bratkowie, do tradycji, za którą święty Paweł nas pochwala, przedsoborową tradycję. Bo wszystko tam było święte. Jeśli nie wiecie już, co robić w tym całym zamęcie, święty Paweł to mówi, nie bójcie się. Wracajcie do tradycji, do tego, co było przed soborem. To odstępstwo od wiary jest zapisane, ale to nie znaczy, że wy musicie brać w tym udział. Po to wołamy Żebyście nie szli szeroką drogą za tymi baranami na rzeź. Posłuchaj mnie, arcybiskupie Galbas. Przestań prowadzić owieczki na rzeź. Sami nie wchodzicie, a innym nie pozwalacie wejść do życia. Jeśli się nie nawrócicie, wszyscy w grzechach pomrzecie i pomrzecie za niewiarę i odstępstwo od wiary, za sprzeciwianie się nakazom pańskim. Nakazom pańskim. Bratkowie, niech wam Pan Bóg błogosławi. Matka Boża prowadzi po drogach Syna. Do Syna i nie idźcie za tymi baranami, bo to, co oni wprowadzają, jest przeciw nakazowi pańskiemu. Sami widzicie, nakaz pański był taki, a oni mówią inaczej. Czyli sprzeciwili się Chrystusowi. Czyli są antychrystami. Koniec i kropka. Z Panem Bogiem.